Health Sports Park.
Witamy się z Państwem z Los Angeles, z Dignity Health Sports Park.
The United
Czuję, że dzisiejsze spotkanie będzie pełne wrażeń.
Galaxy.
Obym się nie pomylił. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Galaxy are lining up.
Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Los Angeles Galaxy zmierzy się z Atlantą United.
Number seventeen,
Tak, Tomku, bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie i mam wielką nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam tu mnóstwo emocji.
Delgado. Number sixteen, Oriol Rosell. Number twenty-one, Diego Fagundes. And number six, Riqui Puig.
Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. Zespół zagrał ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Thank you, Dignity Health Sports Park. Enjoy the game.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Sosa. Thiago Almada. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Znalazł teraz sporo miejsca na skrzydle. Nie daje sobie odebrać piłki. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Sosa. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania.
Nie pozwolił na oddanie strzału. A zatem strzela z poświęceniem i skutecznie. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Postanowił strzelać, ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Mogą wyjść na prowadzenie, o ile dobrze to rozegrają. Z rożnego w okolice jedenastki i wychodzi piłka za boisko. Rozpoczną od bramki. Almada ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Korner. Wznowią z narożnika boiska. Daleko dogrywa w pole karne. Kapitalny blok. Było groźnie. I ponownie stały fragment gry.
Zablokował, ale to nie koniec akcji. Tak, ta akcja mogła rozwinąć się lepiej. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Gwizdek i zaczęło się. Postanowił strzelać. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Mogą wyjść na prowadzenie, o ile dobrze to rozegrają. Kapitalny blok, było groźnie. Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. Piłka oddana przeciwnikom. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Teraz może być groźnie. I to tyle z tej akcji. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Może strzelać, uwaga! Nie ma gola! Co za interwencja! Centra w pole karne. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili.
Visit the ticket windows or the season ticket booth located in section one oh two.
Piłka znowu w ich posiadaniu. Almada. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Czy mu się uda? Gęsto w szesnastce. Co zrobi? Akcja jeszcze się toczy. Nie, nie, nie. To nie tak miało wyglądać. Trafił do własnej bramki.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Czy mogli tego uniknąć? Zapewne tak, ale na gdybanie przyjdzie jeszcze czas. Gra toczy się dalej.
No to mamy jeden do zera. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Thiago Almada. No i co? Zamiast posiadania strata. Pozostało jeszcze pięć minut regulaminowego czasu gry. Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które niczego nie gwarantuje. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. Kibice wyczekują ostatniego gwizdka. Jacku, jakiej końcówki się tu spodziewasz?
Na pewno w ataku nie pokazują tu nic wielkiego, ale za to gra obronna zasługuje na owację na stojąco. Sądzę, Tomku, że dowiozą tę jednobramkową przewagę do ostatniego gwizdka i będą się cieszyć z wygranej. Ale oczywiście mogę się mylić.
Riqui Puig. Teraz pora strzelać. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
Warto docenić takie zwycięstwo, gdy gra nie idzie, ale wynik się zgadza. Kibiców na pewno cieszą trzy punkty.
No to zaczęło się. Postanowił strzelać. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Mogą wyjść na prowadzenie, o ile dobrze to rozegrają. Kapitalny blok, było groźnie. Może strzelać, uwaga! Nie ma gola! Co za interwencja! Akcja jeszcze się toczy. Nie, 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 to nie tak miało wyglądać.